Hospicjum perinatalne, a właściwie perinatalna opieka paliatywna, to forma opieki, którą obejmujemy rodziny, w których postawiono diagnozę prenatalną ciężkiej i nieuleczalnej choroby. Wszystko zaczyna się od kobiety, która jest w ciąży i u której podejrzewa się wadę. Następnie taka pani kierowana jest na diagnostykę prenatalną, gdzie stawiana jest diagnoza. Jeśli okazuje się, że u jej dziecka, u płodu podczas ciąży rozpoznano ciężką wadę, czasami wadę genetyczną, wadę mózgu, wadę innych narządów, której nie można leczyć, taka osoba wraz z całą swoją rodziną może być skierowana właśnie pod opiekę hospicjum perinatalnego. Co dzieje się dalej? Dalej oferujemy takiej rodzinie zarówno opiekę medyczną, psychologiczną, jak i duchową, czyli opiekę holistyczną, po to, aby stworzyć jak najlepszy plan postępowania. Doskonale wiemy, że w takich sytuacjach nie możemy zastosować aktywnej medycyny, aktywnego leczenia, czyli nie możemy wyleczyć tego płodu ani narodzonego dziecka. Natomiast jest to forma opieki, w której możemy zaoferować zarówno leczenie, jest to leczenie paliatywne, czyli łagodzenie bólu u narodzonego się dziecka, duszności i innych problemów, które się wtedy pojawiają, ale także przede wszystkim opiekę wspierającą, opiekę psychologiczną, którą obejmujemy całą rodzinę przygotowującą się do narodzin dziecka. Najważniejsze jest to w momencie, w którym nie może pomóc ta aktywna medycyna, aby nikogo nie pozostawić samego, aby każdy uzyskał wsparcie i aby zaoferować w danej sytuacji najbardziej adekwatną pomoc.